Rehabilitacja online jest wizytą fizjoterapeutyczną, która pozwoli Ci skonsultować Twój problem czy dolegliwość z fizjoterapeutą. Jest ona przeznaczona dla osób, które nie mają możliwości skontaktowania się z fizjoterapeutą osobiście. Rehabilitacja online jest skierowana do osób, które mają przede wszystkim dolegliwości bólowe, czy to w dolnym odcinku kręgosłupa, czy to w górnym odcinku kręgosłupa, bóle barków, rwę kulszową, czy są to też osoby po endoprotezie stawu biodrowego, endoprotezie stawu kolanowego oraz również dla osób starszych, które chcą ogólnie poprawić swoją wydolność, koordynację czy równowagę. Rehabilitacja online również może posłużyć przy rehabilitacji ortopedycznej czy sportowej. Rehabilitacja online jest bardzo komfortową wersją kontaktu z fizjoterapeutą, ponieważ wizyty również odbywają się w weekendy, o różnej porach dnia, czy to rano, czy to wieczorem, nieważne gdzie znajdujesz się, w jakim zakątku na świecie, czy jest to Polska, czy jest to Wielka Brytania, czy są to Stany Zjednoczone. Zawsze znajdziemy dogodny termin dla Ciebie i godzinę, tak żeby to również Tobie odpowiadało. Naprawdę z mojego doświadczenia wynika, że właśnie ćwiczenia fizjoterapeutyczne, czyli te ćwiczenia specjalnie dobrane do Twojej dolegliwości, są podstawą sukcesu osiągnięcia czy to rozluźnienia, czy ulgi w bólu, czy powrotu do zdrowia. Często tak naprawdę poprzez same ćwiczenia jesteśmy w stanie sobie samemu pomóc w rozwiązaniu danego bólu. Jedynie co musisz wiedzieć, jak wykonać dane ćwiczenie, jak powinna wyglądać prawidłowa technika oraz jakie ćwiczenia dobrać do Twojej dolegliwości.
Pomysł rehabilitacji online zrodził mi się z bardzo pozytywnego odbioru mojego kanału na YouTubie, gdzie moje filmiki pokazały, że są w stanie pomóc bardzo wielu osobom, co odzwierciedla się w liczbie wyświetleń oraz w pozytywnych komentarzach, które napływają z Waszej strony. Dlatego postanowiłem pójść o krok do przodu i przygotować ofertę dla Was, z której będzie mógł skorzystać każdy z każdego zakątka na świecie, gdzie może już patrzeć na te ćwiczenia, które będą do niego dobrane specjalnie do jego dolegliwości, czy specjalnie do jego problemu. Tak się właśnie zrodził pomysł na rehabilitację online. Zaczynamy od szczegółowego wywiadu oraz przeglądnięcia dotychczasowej dokumentacji medycznej, tak żebym mógł się zapoznać z Twoim problemem oraz wizualne badanie tak na tyle, ile możemy to zrobić przez kamerkę internetową. Zebrane informacje pozwolą mi dobrać dla Ciebie ćwiczenia, które będą dobrane do Twojej dolegliwości. Terapia online przeważnie składa się z dwóch wizyt. Pierwsza wizyta jest to wywiad oraz pokazanie już tych pierwszych ćwiczeń, które będą dobrane do Twojej dolegliwości. Podczas tej sesji skoryguję Twoją technikę, zobaczymy, czy występują jakieś błędy przy ćwiczeniach, tak żeby mieć stuprocentową pewność, że wszystkie ćwiczenia wykonywane są prawidłowo. No i po tej pierwszej sesji tak naprawdę już musisz sam w domu kontynuować ćwiczenia. No i spotykamy się później już drugi raz, omawiamy rezultaty, czy jak wygląda postęp w terapii. No i dodajemy kolejne ćwiczenia do Twojej terapii, tak żebyś już później mógł samemu kontynuować terapię i tak naprawdę radzić sobie z swoim bólem, swoją dolegliwością. Kontakt odbywa się poprzez telefon, czy też Skype'a, czy też WhatsAppa. Tak naprawdę, która platforma jest dla Ciebie dostępna i najwygodniejsza, dostosuje te potrzeby do Ciebie. Wizyta przeważnie trwa około 60 minut. Tak naprawdę czas tutaj jest bardzo ruchomy, jeżeli wiadomo, że jeżeli potrzeba więcej czasu na wyjaśnienie pewnych kwestii, z miłą chęcią tak naprawdę przedłużę każdą sesję.
A więc przygotuję dla Ciebie odpowiednio dobrane ćwiczenia rehabilitacyjne z prawidłową techniką i wykonania ich. Również dostaniesz na maila zestaw ćwiczeń w formie PDF, tak żebyś mógł sobie wydrukować te ćwiczenia, które właśnie przygotowaliśmy dla Ciebie i żebyś wiedział dokładnie co i jak robić. Również będzie możliwość kontaktu telefonicznego ze mną. Jeżeli będziesz miał jakiekolwiek pytania czy wątpliwości, zawsze jest to do Twojej dyspozycji i z miłą chęcią odpowiem na każde nurtujące Cię pytanie odnośnie terapii. Skontaktuj się ze mną telefonicznie lub mailowo. I nawet jeżeli masz wątpliwości, czy ta terapia online może posłużyć Tobie, zadaj je w mailu, czy zadaj je telefonicznie takie pytanie, z chęcią na nie odpowiem. Oczywiście, jeżeli nie będzie sensu wykonania terapii online, na pewno Cię o tym poinformuję. Jeżeli tutaj widzę, że będę w stanie Ci pomóc poprzez kontakt ten online, wtedy też podam Ci więcej szczegółów, jak możemy to zrobić. Wygląda to następująco. Kontaktujesz się ze mną mailowo lub telefonicznie. Następnie ja oceniam, czy jestem w stanie Ci pomóc poprzez internet, czy poprzez kamerkę internetową. Następuje, kiedy obydwoje dojdziemy do zgody, tak, że zaczynamy terapię, ustalamy termin dogodny dla Ciebie, spotykamy się już poprzez pierwszej wizyty, gdzie będzie przeprowadzony wywiad i dobrane pierwsze ćwiczenia, sekwencja ćwiczeń dla Ciebie. Później Ty kontynuujesz terapię już w domu z odpowiednimi ćwiczeniami. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, możesz do mnie dzwonić w każdej chwili. No i później już jest druga wizyta, omawiamy rezultaty terapii, dodajemy kolejne ćwiczenia, no i już później kontynuujesz wszystko tak naprawdę samodzielnie w domu.